Bardzo dziękuję za ten upór, panie komendancie, bo to nie pierwszy rok, kilka lat starań was tutaj o to, żeby wreszcie te środki udało się pozyskać i ten samochód kupić i udało się. Trochę czekaliśmy, ale to może dzisiaj bardziej smakuje. Natomiast życzę chyba nam wszystkim, żebyście, kochani, wyjeżdżali tylko na ćwiczenia, żeby akcji było jak najmniej.
Jest piękny, jest duży, ma dużo miejsca, jest bezpiecznym samochodem, bo no, ten poprzedni ciężki samochód jest po prostu już wiekowy, także też jeżeli chodzi o to bezpieczeństwo, to też troszeczkę inna epoka. Jest pompa szybsza, jest szybkie natarcie, które można podać szybko wodę czy środek pianotwórczy, jest więcej tych skrytek, więcej możliwości, po prostu wygoda. Przede wszystkim wygoda pracy, komfort obsługiwania tego samochodu. Można by wymieniać i wymieniać na temat tego samochodu. Przede wszystkim jest nowy i ekonomiczniejszy, ekologiczniejszy. To też jest nacisk na to teraz ze strony Unii Europejskiej, ze strony w ogóle wszystko idzie w kierunku ekologii. Także cieszymy się, że możemy jeździć też ekologicznym samochodem. Mieliśmy dzisiaj mega szczęście, szczęście, bo chyba jakiś taki znak. Wracając z Częstochowy, stanęliśmy po trasie na jednej ze stacji benzynowych napić się kawy. No i o dziwo naszym oczom ujrzał się, ujrzał się Jurek Owsiak, któremu powiedzieliśmy, że prowadzimy właśnie samochód od producenta, o który od dawna walczyliśmy i nam się marzył. Na co Jurek Owsiak zdumiony mówi, naprawdę pokażcie. I wyszedł z nami, przybił piątkę, zrobił sobie z nami zdjęcie, powiedział, że samochód robi wrażenie i naprawdę szacun za, za taki samochód i mówi, nie, nie, niech wam służy jak najdłużej. Także też był zaskoczony, bo nie wiem, jak państwo też zauważyli, chyba robi wrażenie ten samochód. To, to pierwszy, pierwszy efekt, przede wszystkim oświetlenia, ten samochód jest widoczny, jak się jedzie, czy za dnia, czy, czy w nocy, ten samochód musi być widoczny, żeby też już inni użytkowni-, uczestnicy ruchu mogli, że tak powiem, bezpiecznie zrobić nam tak zwany korytarz życia. No przede wszystkim też jest klakson, który też gdzieś tam z daleka już słychać jak potrzeba, oczywiście nie, bez nadużywania.